Cześć, witaj się na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać w BSP. Tak, dokładnie. I dzisiaj mamy gościa specjalnego.
Cześć.
I będziemy dzisiaj grali w parkury sobie.
Cooking.
Dobra, no to ty teraz wybieraj.
No. Czekaj. To trudny, łatwy.
Nie wiem, jaki ty chcesz. Jakby co, to już mój jest drugi odcinek, to więc w sumie fajnie.
No to mam jakiś <clears throat> trzeci. Trzeci.
A, no, przepraszam.
Aha, ale żebym parkour wybrała. Jaka ja jestem mądra.
Dobra, no to ja już ten dołączam.
Po prostu parkour. Wow, co ja właśnie zrobiłam? Ups. Aha.
Dobra, no to...
Prawie parkour wybrałam. Robimy challenge, musimy przejść to. O!
No dobra.
Skoczyłam w końcu.
To najpierw sobie pogłaszczę.
Pyk.
O. Wieżeczki. Dobra, teraz możemy. O.
Ostrzegam. Ciężko się wskakuje na pierwszy blok.
Ja już skoczyłam za pierwszym razem.
O! Tak fajnie, że to jest kryształ. Serio? To tylko ja jestem taka tempa.
No.
Ja.
O, tutaj mam kryształ.
Aha. Aha.
O, u mnie koło tam robią ten...
No nie. Później zaczęła i jeszcze nie przegoniła.
Moja mama teraz obcina mojego psa. A mój tata tam robi ogródek taki w sumie.
<laughs>
Pomaga mamie też.
No.
W ogóle dzisiaj chciałam iść do basenu.
Ej.
<laughs>
Gdzie jest niebieski klucz?
Nine. Nie wiem. A może na przodzie.
No nie, bo tu...
Dobra, ja zacznę od początku chyba.
Nie. Serio. Po prostu super.
Ale nie wiem jeszcze, może.
W końcu to tu nie ma.
Nie ma.
Skąd oni ten niebieski klucz biorą? Ej, no skąd oni ten klucz wzięli?
To poczekaj, napiszę.
Tu nie ma. Nie ma. Albo ja jestem ślepa. Albo nie wiem.
No, ja też nie widzę.
Coś o... Czekaj. Przyjrzyj się, gdzie wszyscy wskakują. Czemu każdy wchodzi tu? I tu.
Kurde, mikrofon mi spadł.
Okej.
O. Nie wiem, gdzie jest ten klucz. Mam już go. O, tak trochę gdzieś. I tak jakaś za dobra nie jestem w parkury, to więc super.
Gdzie ty jesteś? Ja nie wiem, gdzie jest ten niebieski klucz. Ja chyba wiem, gdzie on może być.
Też nie wiem. Gdzie?
Czekaj.
Ale te, kurde, te nowe bloki tak oceniam na 2 na 10.
Ja
Jakoś mi się za bardzo nie podoba.
się nie podoba.
No, mi się też jakoś nie podobają za bardzo. Chińskie znaczki to tyle. Super.
Nie, dobra, nie wiem, gdzie jest ten niebieski klucz.
Dobra, ja i tak będę przechodzić. Może jeszcze znajdę.
Ja tak tego nie znajdę.
Dobra, musiałam coś zobaczyć.
Up.
W ogóle jak będę miała swój numer, to będę robić ten, live'y. No.
Oj, jeny, dedłam. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ja jestem przy krysztale.
Jestem dopiero na tej...
Jestem w Tuława. Na serio.
Dario!
O. Kurde, o. Dobra, dobra, szybko, szybko. Dam radę, dobra.
Wow.
Wow, <laughs> też damy jakoś radę. A może jeszcze tutaj na dole są? Patrz. Kurde, spadłam. Ej, czy ja tam widziałam niebieski klucz? Czy mi się coś przywidziało?
Tak, widziałaś.
Tam jest na dole?
Właśnie go mam. Tak, a jak skoczyć na górę?
Jak ty tam doskoczyłaś?
A jak wyjść na górę potem?
Nie wiem. Nie wiem. A, no to tak super.
No właśnie. Mam, jestem z niebieskim kluczem.
A to tam jest. A, no dobra.
Tylko teraz nie mogę dednąć.
Aha. Szkoda, że tutaj koło niebieskiego klucza nie ma tego. Jak to się nazywa? Tego kryształu. Co nie?
Ej, prawie dedłam.
Ech.
Daj ta, wyjmij tu.
To ja nie mogę teraz... O, stamtąd... Dobra, już wyszłam.
Dobra, nie, ja wychodzę, nie, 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 nie wychodzę, nie. Dedłam przed kryształem.
Dobra, ja może jeszcze dam radę. Ja jestem koło portalu. Jestem na jakiś cych, nie wiem. Ja pewnie też dednę, ja jakoś za bardzo nie jestem dobra. Dobra.
Albo po prostu chodźmy na czat. No to...
No z czatu. Dobra, ja już mam... Dobra, jak ty wyszłaś, to ja też.
No dobra.
Wejdź na czatę, ja dołączę.
Tylko co będziemy robić w ogóle na czacie?
Nie wiem, coś porobimy na pewno. Coś się na pewno znajdzie.
Bym wolała parkury, no ale spoko.
Ale cóż, ja nie umiem parkouru. Taki lys. To nawet. O, mam parkour. O. Czekaj. A dobra, już nie. Czekaj, znalazłam parkour, ale nie wiem, czy on jest trudny, mam nadzieję, że nie.
No dobra, no to możemy parkura tego. O, no właśnie, jeszcze zakręcę kołami. Ciekawe, co mi się wylosuje.
Parkour.
Dobra, kręć.
Ja już weszłam na ten parkour.
Chwila, chwila, chwila.
Jakiś taki.
Dobra, 20 Starcoins, słabo.
Znalazłam jakiś taki.
Dobra, dołączam do ciebie już.
Ups.
Nie jest oceniony to, więc nie wiadomo, czy jest fajny, czy nie.
Ej, to jest trudne.
A co to jest? To są pułapki?
No. Tak, musisz uważać.
Bo mi się nic w ogóle nie załadowało, to więc słabo. A no dobra, były pułapki, no.
What?
Kurde.
Żyje?
No nie.
A. <laughs> Ale jest chyba trudniejszy niż tamten.
No, i to o wiele. <laughs> Znaczy, na razie nie jestem w połowie, to więc nie mogę ocenić jakoś za bardzo.
Tak szczerze.
Ale widzę, że no... Te takie pestki od arbuza są ładne.
Jakie peski masz? A, już widzę po prawej.
No, po prawej od razu są.
No nie. Dedłam przed tym. Przed przejściem. Czy możemy iść na czata?
Kurde.
Czy możemy iść na... Ej, depłam w pułapkę. Serio? I spadłam.
No dobra, jeszcze trochę spróbujmy, no.
Aha. Jakaś... Ktoś napisał, że tu gdzieś jest klucz.
Że tutaj jest klucz. A no, tutaj jest.
No nie, znów pułapka.
Jezu, wow. Nie wiedziałam nawet. Dziękuję osobie, która...
Ja bym się nawet nie arnęła.
O, dobra, mam klucz. Jest. Dobra.
Noż, tego w życiu nie przejdę. Te zebry są za trudne.
O, no właśnie, zapomniałam powiedzieć, że nagrywam.
Ojeju, w końcu. Dobra, nie. Serio.
Ja chcę nią znajomość. Ej, masz stań kościół. Gdzie ona jest? Napisałaś jaki?
Jeszcze nie.
Czemu jeszcze nie napisałaś? Au.
Właśnie nie wiem czemu, ale nikt nie może właśnie mojego kanału znaleźć, ale dobra, ten. Może od, wiesz, 0 subskrypcji, czy tam od jednego, bo ja mam jeden, no to może nie wyszuka się. No. A nie wiem, tak w sumie to nie wiem kiedy, ale na ileś tam subskrypcji dam moją twarz.
Serio?
No. Ale no nie wiem, czy jakoś tak za 100 subów, nie no. 1000, 2000 może?
Myślisz, że dobijesz tyle?
Nie. W sumie no bym chciała, to jest też moje marzenie.
No właśnie. Ja też bym chciała, każdy by coś chciał.
No.
O!
Każdy ma w życiu swoje marzenie. Na przykład ja mam marzenie, żeby...
Masz 151 subów?
Nie. Jeden. No nie. Jest mi tak się trochę przykro.
Już po subskrypcji.
O, jestem trochę dalej. Wow.
No ja też byłam, ale ja chyba chodzę. Ja nie umiem żadnego.
A no.
Ja nie umiem żadnego parkouru.
Dobra, no to teraz ja chcę wybrać.
Dobrze.
Ja poczekam, bo ta dziewczyna jeszcze coś pisze.
A no, jest. <laughs> A sobie pogłaszczę te
No też, bo lubię mieć kryształy.
misie.
Zbieram w ogóle. Dobra. Ja będę teraz w ogóle zbierać kryształy i ten, będę potem miała odcinek, że otwieram, wiesz. W sumie nie powinnam zdradzać, no ale dobra. Co ty mi robisz zdjęcia?
Odsuń się. Tańca. Tak. Okej. No skocz. Ciebie nie widać, będę. Czekaj, muszę to przestawić. Nie, dzięki.
Dobra, chodź. Idziemy.
No, dawaj. Dawaj, skocz.
Poczekaj, jeszcze coś.
Skocz.
Ja miałam 101 sub, ale mój brat na Prima Aprilis mi usunął mu tego. No niestety tak są, jest. Dobra, no to teraz ja chociaż wybiorę jakiś parkour, może ten przejdziemy.
Jakiś łatwy, bo ja nie umiem parkouru w ogóle przechodzić. I...
No dobra, no jakiś łatwy zrobimy.
Ej, a ja...
Żeby nie było.
Czy robimy parkura może? Lepiej jak zrobimy, co?
Możemy w sumie zrobić.
To ja cię zaproszę. Nowy świat. Duży czy wysoki?
Duży.
Dobra, duży.
No.
Już cię zapraszam. To zaprosimy.
Spoko. No to ten, jak już przechodziliśmy parkury, no to zrobimy swój parkour.
Proś.
Dobra.
Jest. Toksyczną, nie?
Jeszcze się nagrywa, bo tak patrzę. <laughs> Muszę zobaczyć w sumie. O.
Albo nie, ja zrobię czymś innym. Kto to tutaj łazi po mnie?
Dobra, jakaś dziewczyna do mnie napisała.
Ty?
Znaczy w sumie nią znam, ale dobra. No dobra, no to teraz chyba najbardziej to zrobić lawę. Ja mam toksyczną jakby co.
Nie, chcę taką.
O, no taka też może w sumie być.
Ej, a może robimy pudrowy parkour? Tak?
O, taki będzie ładny. Ja lubię w ogóle pudrowy róż, to więc może być.
Jaki by tu kolor wybrać? Masz krzyża? Albo śluz?
Jakiego? Co? Jakiego?
Masz śluz? Śluz.
Śluz? Poczekaj, zobaczę.
Czyli coś takiego, poczekaj.
Klocki, śluz, śluz, śluz.
Coś takiego? Błot.
Poczekaj, ja już chcę. Śluz.
Ja nic nie zrobiłam.
Mam śluz, mam.
No to teraz ja ci powiem, jaki kolor.
Poczekaj, chwila.
Kliknij na kolor.
Ale epicki bambus.
No wiem właśnie.
Wow. Dobra, ja se go kupuję. Lub, poczekaj, jeszcze są takie zwierzątka, takie fajne. Epickie.
Ej, a co to na to, że robimy...
A, no taki śluz mam. Dobra, ja już biorę go.
Teraz ci powiem, jaki kolor. Weź fioletowy.
Chwila, chwila, chwila. Moje. Jeszcze szukam. Dobra, mam śluz. Dobra, jak? Mam, no, fioletowy i jaki?
Fioletowy na samym końcu.
No.
I pierwszy rząd jak masz, to masz drugi, nie?
Poczekaj, który rząd?
Drugi. I z drugiego rzędu na samym końcu.
Mhm. Dobra, ten. W sumie też go chciałam. No to dobra, może być.
O nie, znów się zacznie.
To będzie ten start.
Czekaj. Tak, klocki. Muszę szkło wziąć.
Ale fajnie, bo dzisiaj taki długi odcinek.
Tak, dla dodatku.
W sumie to nawet nie wiem ile on trwa. Ale na pewno długo.
No. Jaki ja biorę tulipana? Przyzdobimy to tulipanem. Jakie buty.
Kurde.
Ja mam fajny pomysł. Bardzo fajny.
Musiałam sobie trochę zwiększyć czas, bo tak to by było trochę, no. Dobra, może być. A, dobra, spoko. No to dopiero teraz mi mówisz. Dobra.
Już mówiłam, że tak będę robić z
Dobra, spoko.
szkłem. Możesz ścianę w sumie zrobić.
Dobra, no to sobie prefabrykaty.
Już. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja lubię prefabrykaty.
Bo dobra, tak.
Ej, jakbyś miała VIP-a, to tam jest taka opcja, że już masz zrobione te ściany.
Wiem.
No. Ale taka na razie czarna, potem kolor. Tak?
No.
No dobra.
Potem na końcu kolory będziemy robić.
Może i. No. Chyba najbardziej. Ale poczekaj, w którą stronę to będzie? W tą?
Czekaj, już patrzę, ja tylko zrobię tak.
Patrz, w tą?
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, jak ja idę.
Czekaj.
Tutaj? Tak?
Nie, tak. Tak.
Dobra, to dzięki, bo tak to bym inaczej zrobiła.
To chyba. Ładny start.
No, może być, jak dla mnie. Nie tak blisko, o. Może być tak? Tak?
Tak.
Dobra, może być.
Może tak być. No co my robimy na początku ogólnie? Ja myślałam, żeby coś z tą lawą zrobić, nie? W sumie możemy zrobić to, co tam na tamtym parkurze było.
No spoko.
Jak to znajdę. O, mam, znalazłam. <laughs> Coś innego, ale no dobra.
To jest równo, już nie wiem. O, dobra, jest równo.
Znajdź w prefabrykatach coś takiego.
Pokaż.
Coś takiego.
A, no takie coś.
Ej, w złej stronie to zrobiłam.
No właśnie tak mówię, tak chciałam już powiedzieć, że tak trochę. Dobra, ja idę robić ściany. Dalej.
Czemu tu nie ma żywika? Nie.
<laughs> No szkoda trochę.
Albo ja.
No mi się ostatnio skończył. A ten wczoraj mama miała mi kupić właśnie gazetkę z VIP-a, no ale jednak mi nie kupiła.
A ile kosztuje?
10 zł. Już jeden raz kupiłam Zuzi i teraz będzie musiała mi oddać hajs.
Mhm. A jak ty jej kupiłeś, skoro nie można?
Znaczy w sumie moja mama kupiła, bo...
Aha, czyli ty tylko jej kod podałaś, a potem ci odda pieniądze.
Tak. Tak. No. I tak właśnie było.
Też bym tak chciała.
No widzisz, no możemy tak zrobić, no tylko wiesz, byś musiała mi oddać, bo... No tak za darmo to tak... Jeden raz ja dałam Zuzi za darmo, a ona mówiła, że to jest nieprawidłowy. A nie używałam go.
Czemu?
Nie wiem czemu. A w ogóle nie używałam go, to więc super.
Może źle w kod miała wpisane.
Może. Bo tak to...
Dobra, zmieniam ten kolor tych ścian.
Był ten jeszcze folii. Kurde, zrobiłam, patrz, tutaj taką dziurę. No nie. Super. Czyli jeszcze jedno, dobra. Dobra, już jest.
Już zmieniam kolor. Ładny kolor, nie?
No, mi się podoba. Jak najbardziej.
Wiadomo, że dziewczyny robiły, bo na różowo.
No właśnie. Znaczy w sumie chłopacy, na przykład Mikalo też zrobił taki ten różowy parkour.
Róż. Na start robię to, co miałam, tylko tym razem lepiej to postawię. <clears throat> To się dotyczy odnośnie mnie, bo nie umiem stawiać właśnie takich rzeczy.
Ziup. Jeszcze jedna ściana. Ziup.
No, co jest grane?
Dobra. Nie wiem, czy to jakoś tak dokładnie jest zrobione, ale staram się.
Dobrze masz.
Staram się, serio.
Dobrze masz.
Czasem jak robię parkury, to nie wiem czemu, ale mnie bolą oczy.
To było tak od tego wszystkiego, nie? Co się miga.
No.
Nie, ja tak też mam. Nie przejmuj się. Tak? Tak to może być? Bo ja nie wiem.
I gdzie?
Na samym początku.
No idę właśnie tam. Serio.
O nie. Wywaliło mnie.
Serio? No nie.
Serio.
Kurde. Najgorzej.
Ej, nie pokazało mi się, czy chcę. O. Dołącz do mnie.
Dobra. Jeszcze raz będziemy? Nie, dobra. Uf.
Bez sensu na nowo, bo
I tak w ogóle ten... Dzisiaj ten w opisie będzie ten nazwa mojego Discorda i ten dołączać. Ja ten za Unii daję moda, jakby co.
w sumie moją nazwę też możesz napisać, nie?
Dobra, możemy ten fioletowy, czy jakiś inny?
Poczekuj, bo ja tylko szukam.
Ja, chili. O. Fajne. Wow.
A gdzie jest ta osoba?
Parkour.
Ej.
Dobra, to jaki bierzemy? Nawet jest butelka. A pamiętasz, co się w naszej klasie działo? Kurde, ale właśnie ciebie chyba wtedy nie było, ale jak byliśmy zawsze na dworzu, jak była świetlica, to no chłopak, no ten Maciek, co nie, on musiał pocałować ten, nie, Jarek musiał pocałować Karinę w policzek i on pocałował nią.
Tak. <laughs>
Serio. Ale potem jak zawsze pani przyszła i co wy robicie? Hmm? A co wy tutaj? Co? Co? Ona to nie moja córka, jak coś.
Napisz, nagrywam.
W sumie, o no właśnie, zapomniałam. Jezus, ja ciągle zapominam. A, i ten, zapomniałam, ta na parkurze taka dziewczyna jedna. Ten, przepraszam, ten. To tak. Ona powiedziała, hej i ty i jaki kanał? No to pozdrawiam ciebie, jak ty oglądasz. I no już ci podałam w sumie kanał, no to. No ale się nie mówi się nagrywam.
No nie, tak nie to.
No nie wiem czemu. No niestety, tacy ludzie są. W sumie to właśnie najczęściej jak ktoś pisze, to wtedy na przykład mówi, że nagrywa, ten zbieram na odcinek prezenty, a potem spoko.
Co ci napiszę na priv? Tak, Jedy, jaka ja jestem popularna. Masa osób do mnie wypisuje.
Ale na priv ten na BSP.
Tak.
Dobra. Tylko wiesz, ja za bardzo nie umiem zatrzymywać, ale... O!
Nie, nie musi zatrzymywać.
A, no dobra, no bo mogłam wyłączyć ekran jakby co.
Nie możesz to wyciąć, jeśli umiesz. Ten moment.
Nie umiem.
O. <laughs>
To ten? Czy czekaj, chwila.
Tak.
Adaś? Czy jak? Co? Gdzie on?
Nie, czekaj.
Gdzie ty jesteś?
A gdzie on jest? Ten Matrox.
Metro? A gdzie wy jesteście? Idźcie pod fioletowy dom.
Nie, pod żółtym stoję.
A, no to już idę w sumie. Idę, idę, idę. O kurde, no to tutaj trochę przekleństw jest. Dobra, na razie będziecie mieli wyłączony ekran, bo muszę coś zrobić.
Co chcesz zrobić?
I wyłączę jeszcze mikrofon tak na chwilę.
Robić.
No, już nieważne w sumie.
Tak. A oni ciebie nie słyszą.
A teraz mnie słyszysz?
Dobra, idziemy. Tak.
Nie wiem czemu, ale spoko.
Dobra.
Dobra, nieważne.
Idziemy do fioletowego domu.
Spoko. Dobra, już w sumie mogę obraz. Dobra, mamy już.
Czemu ja jestem taka popularna? Czemu do mnie osoby?
Dobra, no to chodź. Nie wiem. No to gdzie jest ten twój? No. <laughs>
Nie wiem, gdzieś polazł.
Dobra, mam już gdzieś.
Gdzieś to mam. No nie no.
No, poszli tam. Dobra, włamiejmy się. Siemano. Ale fajny piesek, ale pieski, dobra.
Nie no, nikogo. Gdzie?
No tam był taki.
Gdzie ona?
Ja lubię te husky. On miał chyba husky taki. No nie husky, tylko ten inny.
Ja mam husky. Ja będę miała haskiego, nie wolno ci haskiego mieć.
Ja nie chcę, ale w SP. Taki w sumie, no nie husky, tylko taki podobny. Ten, co zawsze Hania chce.
A Hanka chce tego. Jak to się nazywa?
Właśnie też zapominam ciągle. No tego puszastego takiego małego. Wiesz chyba o którego.
Ona chce tego. No.
Ona ma na tapecie takiego, wiesz? Ten, na informatyce zawsze.
No. No, tego ona właśnie chce.
No, no. <laughs> Ja właśnie ciągle zapominam, a ona to tak zawsze mówi, dobra. Trochę nudno.
Ale wiesz, co ci powiem?
Dobra, no to co teraz robimy na odcinek, żeby trochę się nie nudzili?
Ale wiesz co, w sumie możemy jakąś rodzinę zrobić, coś, nie wiem, co tam chcesz. To twój kanał, więc...
Też nie wiem. Możemy na razie się tak na szybko zalogować na Movie Star Planet. Czy nie?
<laughs> Nie możemy na BSP, bo mi się nie chce na Monster.
No dobra, no to nie wiem w sumie co. No to możemy już kończyć odcinek.
Siadnij.
Ale w sumie taki długi odcinek fajnie zrobiłam. Taki. Jeszcze może jeszcze raz napiszę, nagrywam. Może jeszcze ktoś wejdzie na mój kanał. No, na razie nikt.
Nie wiem, czy wy musicie do mnie wypisywać zawsze, a gdy nic nie robię, to nigdy mnie nie wypisuje. Serio.
No.
Czy skończyłaś już odcinek? Bo już nie wiem.
Jeszcze nie.
Dobra.
Dobra, no to... Dobra. No to chyba już kończymy. To więc...
No to pa.
Jeszcze nie. <laughs> Dobra. No.